Siema widzowie. Dzisiaj jedziemy sobie na hopy, na kąpielisko Bolko i możliwe, że jakiś Toyota Park czy coś. Nie wiem, zobaczymy. Oła. Oj.
Ty, stój!
Polukam za dirtowym, ale blisko. Ale kurwa blisko byłem. Widzowie, nie powtarzajcie tych czynów.
Ale mi piasek człowiek wleciał do oka. Ała!
Wczoraj mucha, teraz piasek.
Człowieku, ale jak?
Jadę.
Kurwa, człowieku, jak jestem mokry.
U.
Jak co wetnę kierę, będę się uczył tego i potem bara.
Hmm. Żeś prawie to w szprychę włożył tą rękę.
sto osiemdziesiąt!
Prawie w szprychę włożyłeś tą rękę.
<laughs> Nie.
Nie, skądże.
Dawaj, Marianek!
Wow.
Damn.
Jadę.
Ale fronta już zajebał.
Wiem.
Co to kurwa było?
Co?
Co to było?
Noga mi spadła.
Ja myślałem, że się w ziemię tak byłeś szubem.
No bo...
Ale była miękka. Mamy ład!
Ale to było dziwne. Kurwa tako.
Raz, raz.
Jeszcze raz, Manu. Ty szmata.
Nie, to kurwa, Kiko.
O Boże. Wstane gówno. Co powiesz o dzisiejszej wyprawie?
Zajebista. Fajnie się skakało.
Nie no, ale oni cheatują po prostu. Brak słów. Patrz.
O tak, biedona. O, ogólnie to widzowie, jedziemy na Toyota Park. Trochę ich zgubiłem, ale zaraz ich znajdę. Pewnie albo prosto, albo w prawo już pojechali. Więc to się wyklepie. A prosto raczej. Cześć.
Jechałem po nich i za nimi nie zdążyłem. Chyba to chwilę za...
Czy możesz tędy?
Oni tam też spierdolili jakoś.
Po... Marian!
Go, go!
Tak. Dobra widzowie, tu macie Stasia.
Ale rozkręcone Volvo, ja jebie.
Oj, oj.
Komuś zapaska, albo może kurwa coś? Ten tak jest? A ten?
No. Piszcie w komentarzach, czy macie zapadkę do Piast.
Jedź, prawa. Tak, może ktoś znalazł.
No, jeśli znajdziecie gdzieś w rejonie tej, tych, tych.
Bo, bo Polon są kurwa trzy zakwesty do znalezienia. Trzy zapadki.
No. No, no, no.
Sprężyny, sprężynki już sam znajdę. Albo kupię.
Ha. Od długopisu zaj.
Za duże są.
Przytnij.
Za grube są.
Da radę.
Płacę jedną złotówkę od jednej zapadki.
Yo.
I żeby pasowała do tego,
Złożę się.
No.
do
Złożę się.
Widzicie widzowie?
Raptora, czy jakoś tak się nazywa ta piasta.
Tutaj dirtowy składa trzykołowego dirta właśnie.
Tak, to będzie Instagram.
Wkładam tę zapadkę.
O, tu się wyświetli Instagram nad jego głową.
O, jechałem i to ten... E... Jechałem z tą panią.
Ale to tak, nie wiem gdzie.
O, kurwa.
No jak kurwa.
Co?
O tym się po... Czy ona u mnie w szkole pracuje? Nie, nie będę się prowadzić.
Nie. Nie, nie zauważy, nie.
Widzowie, jak chcecie zobaczyć trzykołowe, trzykołową dekadę,
O ty kurwa, znowu się jeździć na świecie.
to donatujcie Stacha na nową piastę.
Tak.
Będzie trzyko, trzykołowe, trzykołowa dekada.
Poproszę. Poproszę, jestem biedny.
Jak niczym sam Pilgrim.
Tak, albo poproszę numer do kogoś, kto ma zajebiście długą tą śrubkę. To będzie jeździć tak na tirze wtedy.
O. No, no. Se normalnie podłączy tutaj do, do, do gwiazdki se przykręci taką długą i se tak
Dobra, kurwa, nie jest aż tak źle.
i se, i se włoży normalnie koło i będzie jak w tirze tak kierował sobie.
Mogło być.
Stacja, o, jest bardziej stabilny.
Aha.
Opie, nie będę się na, na boki gibał, wiesz jak jest.
Człowieku.
Widzowie, jak kogo my tu mamy?
To ja, to, to, to nie było.
No jak, co to za...
Idę kurwa jeść. Kroksy, daj mi spokój.
Nie stać go na buty, daj mu spokój.
Ale widzę, że masz sportowy tryb włączony.
Pierdalaj. No.
No to, to się szanuje, to się szanuje.
Wracam od koleżanki. Trzeba do sporcie.
Wow.
<laughs>
Koleżanka się nazywa Ryby.
Nie, znaczy na rybach byłem wcześniej. Ja z ryb wróciłem po dziewiętnastej.
Pantofel!
Nie, nie, nie. To do niego mów, a nie.
No jak wy wskakujecie?
Co?
Nie, ani razu nie był na.
Stachu? Nie. Uuu. Już nie umiem czy sześć.
Tam chyba, nie wiem, trzydzieści miligramów fentanylu.
No, no, no. O. E, chuj, daj, dawaj no.
Nie, nic, nic, to jest, to jest kurwa struktur.
Ale leci.
Ty do Inwarda, czekaj!
Czekaj. No, new learn, new learn.
New learn.
New learn. Radzę wam się odsunąć.
Dead whip.
Oj.
Ty, Stachu. Ale poleciał.
O kurwa!
Table. Czemu ty zdejmujesz przed?
To był fake.
To się inaczej robi, patrz. Tak to się robi. Polecam begi spodnie. Się fajnie wcinają w łańcuch. Ech. Nie polecam. No! Ta. Dawaj, Marianek.
Styl. Tabletop. Manu. O, Manu bez kabla. Transfer. Manual. O!
Ja sobie puszczą tak zawsze. Zobaczę, co GoPro będzie.
Oj, footplancik. Styl.
Dawaj. Just do it.
Ależ to było dobre.
I żegnamy was teraz z Mareczkiem.
Bye bye.
Z...
Jeszcze żeby miał